Witajcie siódmego grudnia. Ja właśnie wreszcie wykopałam tą moją dalię i teraz będę ją trzymać w piwnicy aż do wiosny. Już się martwiłam, że może coś jej się stało, ale wygląda, że jest ok. Bo jeszcze aż tak zimno pod ziemią nie było. Mieliśmy trochę śniegu, ale bardzo szybko stopniał. Więc podejrzewam, że będą te kłącza, to się chyba nazywa, ok. Cześć Augustinka. Cześć Augustinka. Augustinka jak mnie widzi, to zawsze się oblizuje przeważnie. Co? Znaczy, że chce przysmaczki, czy tam smaczki. Zmyłam te kleje z tych moich drzwi i z okien. Więc szyby są czyściutkie.
Zmyłam zmywaczem do paznokci. Także dziękuję jeszcze raz za porady. Dzisiaj trochę popruszyło śniegiem z rana, więc tak to wygląda tutaj. Wypuściłam Kitkę, Gadułę i Ali i Auguścika, ale gdzieś wszyscy poznikali. Tu, jak mówiłam, są już okna wstawione. Tutaj też. Ani jednego kota nie ma. Niby to ma być katmas, a kotów nie ma. Co tam, Leoś, sprawdzasz, czy wszystko jest ok z tą dalią? A ja w altance znalazłam taką fajną ziemię torfową i osuszę te kłącza i wtedy wsadzę je do tej ziemi i chyba tak przez te kilka miesięcy przezimuje sobie dalia, nie? Powiedz. A tych na dworze nie ma nigdzie. Zniknęli. Ale ty mi tutaj nie rozwalaj, Leoś. Zobaczcie, jaki Koko jest ślicznym kotkiem. Chodź, Kiciuś też. Chodź, Kiciuś. Koko przyszedł. Pokaż się tu, ty ragdolku. Kiciuś idzie do ciebie. Nie bój się, Kiciuśka. Kiciusiek jest okej. Chodź, Koko. Kitek już poszedł. Kitek już poszedł do domku. Przestraszył się Kitka. Chodź, kochany. Zobacz, jaki śliczny, jakie oczka. Popatrz się tu. Ty, kochany, zabrali się do schroniska, no. Co za zdarzenie było. Ma taką ładną kamizelkę, zobaczcie. To jest takie coś, że się odpina, gdyby się gdzieś tam zaplątał. Ty maluchu, ty. A tu Rudy jeszcze. Proszę. Dwie takie naklejki zostawiłam, bo były w kształcie kotków, także stwierdziłam, że są okej. Takie zielone oczy jak Rudiczka. Nie, Rudy? On ma takie same zielone oczy. A tu nasza kochana Stefcia, co? Nasza kochana Stefcia. Zobaczcie sobie jeden z pierwszych filmików, jakie nagrałam z działki. I tam właśnie jest Stefcia. I ja mówię, o, zobaczcie, jaki śliczny kotek nas odwiedził. Dałam mu tam jedzenie, ale strasznie się boi. A ja tak w czapce umyłam głowę. No i, i tak mówiłam właśnie w tym filmiku. I tylko chyba tam zdjęcie było Stefci. I to była Stefcia. I później zaczęła do nas przychodzić. I to było, wiecie kiedy? A w październiku dwa tysiące siedemnastego. Czyli Stefcia już ma z siedem lat. W domku jest najlepiej, nie? Dziubeńko moja kochana. To jest taki wierny kot.
Jest taki wierny kotek. Pamiętam, jak kiedyś miała tam na działce rozerwany bok. Miała tutaj taką a, bliznę. Boże, co tam robicie? Tutaj miała taką szramę, aż jej było widać mięśnie tam w środku. Ale szybko jej się zagoiło, ale ja byłam zrozpaczona, bo ona wtedy jeszcze była dosyć dzika. Nie mogłam jej zabrać za bardzo. Ale wyleczyła się. Nie wiem, skąd to było, czy to była jakaś bójka z innym kotem, czy gdzieś w lesie się zahaczyła. A jak ty tam, kochany? Rudiczek. Rudiczku. Rudiczku mój. No właśnie, słyszałam jakiś hałas w kuchni. A to Leoś tutaj zwalił przysmaczki. Ty lepiej z daleka bądź stąd, bo kiedyś w głowę wsadziłeś w to i mało się nie udusił. Zaraz damy. No i jak wcinają. A ty, Stefanko, co? A ty czemu nie wcinasz? Augustinka też. Tam trzeba osobno dać, tak? Mączka też chce, tak? Mączka też chcesz? Proszę bardzo. Leoś najbardziej pazerny. Wszędzie go pełno. Co ja z wami mam? Co ja bym miała bez was? Kupę wolnego czasu bym miała, który teraz poświęcam na sprzątanie. A co ty, Stefcia, taka Augustika tam podgryzłaś? Stefcia też czasami jest bossem. Taka niby cichutka. Ty. Taka niby cichutka. Patrzcie, jaką ładną kupiłam jedwabną. Taką twilly to się nazywa. Przeważnie na torebkę to się wiesza, ale ja to noszę też do włosów. Owijam sobie koka tym. Prześliczna jest, prawda? Fajny jedwab też. No i Leoś jeszcze zwalił trytki. I się porozsypywały.
Auguścik i Gaduła korzystają. A Teddy, co ty tak pijesz, nie z fontanny? Muszę odkamienić tą fontannę, bo zobaczcie, jaki ma kamień tutaj. Niby woda filtrowana, ale dalej się zbiera. Szaruś. Ej, Szaruncio to ma cudną, mądrą taką twarzyczkę. Prawda? Mądre spojrzenie. Czekaj, no, pokaż się. Się nie fokusuje. O. Nic, ja muszę się za pracę zabierać, bo dzisiaj sobie troszeczkę pofolgowałam. Ostatni kotek, którego wzięliśmy z działki. Leoś. Leoś dzisiaj bardzo rozrabia. Co ty tak rozrabiasz, kocie? No. Powiem wam, że to jest stres robić te catmasy czy tam vlogmasy, żeby to wszystko było na czas. Ponieważ u mnie jest różnica czasu sześć godzin. Trzeba wymyślić jakiś temat, złożyć to wszystko i dlatego moje tak wchodzą dosyć późno. Chodź tu, Leoś. No bo po prostu się nie wyrabiam. Gadułka, kochany. Popatrz się tu. Popatrz się do kamery. Popatrz się, gadułek. Kochane moje kotki. No, proszę. W całej okazałości, tak? Nie wiem, czy kiedy spotykają się z tym Koko, to nie ma żadnych zatarć. Widziałam, że jak Koko zobaczył Kitka, to uciekł od razu dzisiaj. A Kitek akurat by mu nic nie zrobił, no ale na przykład gadułka czasami, jak widać, jak się biją z Jose, tak, to mógłby się wdać w bójkę. A Losiek tylko patrzy, żeby coś zjeść, żeby coś mu dać, żeby coś wsunął. Nie? Ty jesteś taki sprzedajny kot. Bardzo sprzedajny kot. Ale też nasz man- menedżer. Także wszyscy wiemy, o której puszkę trzeba dawać. Dzięki tobie. No.
Tak. Tak, także Leoś jest niewychodzącym kotem, a jego brat Auguścik jest wychodzącym. Także tak jakoś się poukładało. Mączka też nie wychodzi, ich siostra. Tylko jedynie Auguścik wychodzi z tej całej trójki. Ale jesteś mięciutki. Dzisiaj tak ładnie się z Rudym razem położyli. Także dwa odcienie rudego, chociaż Leoś nie jest rudy, Leoś jest raczej beżowy. Nie? Jesteś beżowiec, nie rudzik. Ach, się przewracam, ale się przewracam. Dobra, ja muszę iść do roboty, naprawdę już. Naprawdę muszę iść do roboty. A mi się nie chce. A jeszcze zrobię sobie kawę. Tak, taka praca z domu, tak się przesuwa. A jeszcze zrobię trochę później. A mogę jeszcze poczekać. W biurze było zupełnie inaczej. No ale ogólnie nie narzekam. Nie, Szaruś? Ale wy jesteście podobni. I Rudy też jest podobny, jeśli chodzi o wasze rozmiary i o wasze kształty głowy. Nie? Ojej, jak mruczą. A pod spodem Augustina się czai. A Sachi jak najmniej się udziela. Wczoraj było jej święto, znaczy święto, rocznica przybycia do nas, ale za mało jej w filmikach jest. Taki to kotek jest. Ale śpi ze mną, także dobrze. Co, Leośku? Ty ciupku, ty. Ciupeczku, ty. Szaruś zazdrosny. Szaruś jest najbardziej zazdrosnym kotem ze wszystkich. Ty. Ta paszka bardzo by któremuś pasowała. Koko może mieć takie ładne, to może wy możecie też mieć, co? Pokaż się tu. No zobacz, jak ci pasuje. Taki French style. Nie? French style kotek. No ale zaraz ściągniemy, nie będę cię męczyć. Przedłużacze od laptopów. Ty kochany, ty. Zobaczcie, jakie to jest kochane. I mączka przyszła. Co tam, Mączunia? Dziewczynko nasza. Ale ty jesteś mięciutka. Jak jedwab. Jak ta chustka tutaj.
No dobra, wystarczy na dzisiaj. Żegnamy się i życzymy Wam dobrej nocy, no bo już nie dnia, prawda? Tak.